Na moim kanale Chloe i dzisiaj będziemy nie bawili się, tylko otwierali o takie coś. No kamerki się nie da przestawić, no po prostu takie coś tylko jest widać. Yy, zostaw ten telefon, Bruno, to znaczy kamerę. Telefon mi się z kamerą myli, no głupia jestem. A więc otwieramy pierwszą zaszetkę. Ciach, ciach, ciach. Wiem, wszystko to gównianie nagrywam, no bo jak żeby inaczej, ja wszystko gównianie robię, a więc niestety wszystko to, co że z tą kamerą, to do mnie. Tutaj mamy gazetkę. No nie mogę jej bardziej pokazać, bo się mi kamerka wywali. Mamy takie coś. I jeszcze mamy... Nie, zostaw to, proszę cię. Proszę cię, młodszy braciszku. Tajemniczą zaszetkę. Saszetkę to znaczy. Dobra. To do kosza. No to otwieramy najpierw to, czy... Ej, młodszy bracie. Nie, no już wszystko zepsułeś. Bardzo ci dziękuję, młodszy bracie. Po prostu bez ciebie się żyć nie da, bo jak ty wszystko psujesz, to po prostu to jest przewspaniałe. No i znowu kamerkę trzeba ustawiać. Dobra, już ustawiłam. Teraz otwieramy to. Proszę te nożyczki zostaw! Dobra, otwieramy. Okej. Mamy taki, takie inne kolory. To są takie jakby, że... Zobaczcie. Takie. To nie są takie normalne kolory, tylko to są takie kolory. Takie dziwne kolory, takie... O, wywalił się. No sorry, bracie. No nie, no zostaw, no nie, no bruła, błagam cię. Dobra, takie są kolory. Dobra, a więc dostaliśmy już um, widelca. Tutaj jest widelec. Pan widelec. No nie ma ostrości, no bo tak nie łapie tego za bardzo. No i czas na tajemniczą saszetkę. Otwieramy ją. Od góry czy tam od dołu, nieważne, ja po prostu ją otwieram, bo się po prostu tak jaram. Ja oczywiście od dołu otwieram, bo ja normalna nie jestem. Wyciągamy i uwaga, co to?
No trampeczka, no. No nie, no trampeczka. Zostaw te nożyczki. Yy, trampeczka. Hej, jestem trampka. Ha, ha, ha. No super, mamy trampeczkę. Tutaj ta gazetka, to ja wezmę kamerę, żeby pokazać tą gazetkę. No chodź, chodź kamero. Chodź ty kamero, ty jedna. Ja to jedną ręką muszę wszystko trzymać. To jest taka jakby. To jest taka ogromniasta, nie saszetka, tylko gazetka. Tutaj mam takie różne strony, które wam tutaj zaraz pokażę. To jest taka ogromna saszetka. O, to jest, widzicie, to jest miejsce na kamerę. Tu sobie trzymam kamerę. Tu już naświęciłam oczywiście. Tu komiks będzie. Co to? Co to ma być? Nie wiem, nie jakiś komiks. Dobra. Tu o, że tu będziemy, że oni są niby versusy. To jest ten taki nowiutki. O, już chcę stronę chcę przewracać. O, tutaj jakie mają moce.
Zostaw mojego czerwonego.
Ten.
Nie, mój jest czerwony.
Oczywiście siostra i brat zawsze muszą przeszkadzać. To jest przecież normalne, że oni zawsze wejdą na, na odcinek. O, to jest mojej siostry pani Łyżka. Pani Łyżka, a ja mam pana Widelca. Tutaj jest piłka, nie wiem co to. Mam klozeta, przemianę klozeta zieloną. Tu widzicie, zielona przemiana klozeta. Czekajcie, kamerka. Pizza, nie mam jej. No tego nie mamy. Pana łoweczka ma moja siostra. O, tego nie przemianę. Przemianę wymazujemy. Tego ma moja siostra. Okej, dobra, przechodzimy na drugą stronę. O, to jest mój, mój pan Korka. Korka. Pan perkusja i... Co to? Jeszcze tak, to jest pan... No nie wiem, jak on się nazywa. To jest strugaczka. Śmieszna. Toster. Moja gąbeczka, którą się wymie- przez którą się wymieniłam za brata. Z bratem, no bo nie chciałam jej mieć. Yy, pan pił, piłka do kręgli. A to to, to taki domek. A to jest dla pana tostera. Dziwnie ten pan toster wygląda.
O, tu mamy walczycielów. Tu, o, tu nie mamy. O, tych mamy. Tego pana trąbeczkę ma mój kolega Riksyp, a mikrofona mam ja. Mam przemianę. Tu widać pięknie, o, siedzi sobie. Siedzi sobie na ławeczce. Dobra, tutaj nie mamy. Tu tych też nie mamy. Łyżkę widelca mamy.
Tak? A widelec możesz się za mną zamienić, ja chcę niebieskiego, a ty dostaniesz czerwonego.
Klozeta. Y, no, no, no ale nie wiem, no jeszcze, no dobra, no.
Okej, wymiana. Dobra, okej, wymiana. Ja mam teraz tego.
Dobra. O, to jest Riksyp. Pokazać twoją twarz?
Nigdy w życiu.
Pokażę! Y, ze mną był teraz Riksyp, no. To jest pan klozet. O tu stoi, to znaczy siedzi. Tutaj mamy, nie wiem, co to, co to niby. Toster i tost. Mydło i gąbeczka. Będą się szorowali, pucowali, szorowali, pucowali. Tych, o kurde, za blisko nie mamy. Mam panią śrubeczkę. Panienka śrubeczkę. Śrubeczka. Nie wiem, czy zwróciliście na to uwagę, ale ta pani śrubeczka wygląda na serio jak pani, nie jak chłopak. O pana łopatę ma mój kolega Riksyp. Pana pralkę ma moja siostra. I też przemianę na pralki ma mój kolega Riksyp. Przemianę tego hot doga oto mam ja. Siedzi tu sobie z kolegami i obgaduje, co będą dzisiaj jeść. Ołówek i strugaczka walczą o to, żeby ołówka strugaczka nie zastrugała. No, mówiłam, że, że ołówka ma moja siostra. Czy tam brat? Yy, pana pastę ma moja siostra. O, pan piłka. No, tych dwóch mamy. No bo ja mam pana Korkę. Korka, gdzie ty jesteś, pani Korko? Nie wiem, co się z panem Korką stało, ale dobra. I jest jeszcze pan Piłeczka. Ją ma mój brat. Tych nie mamy. Nie mamy. Tych też nie mamy. To znaczy, ma mój brat. Dobra. Nie będzie już tak. O, pan gitara. On. O, tu piłeczka. Mój pan hot dogek. No fajnego ma jęzora, no serio. To. No, nie chce mi się już mówić, jak się nazywają, bo już, bo już tych nazw to ja już nie znam. O.
Mój pan widelec. Dum, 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 dum. <laughs> Jeszcze pan gąbeczka. Czekajcie, bo to nie ominęliśmy niczego. Moja pani śrubeczka. Powiedziałam, że siedzi sobie na kanapie. Tutaj mamy płatki, nie mamy ich. Pralkę mówiłam, że ma moja siostra. Kręgle? Też kręgla ma moja siostra. To, tost. Y... O, mój mikrofon, przemiana. Czekaj, tu jest, siedzi sobie. Piłeczka mojego brata. O, kręgiel. Kręgiel? Nie, patyk. Patyk. No, ja bym chciała mieć tego helikopterka. Eh, eh, no przewracaj się ty. O, komiksa mamy. Wiem, przewijam za szybko. Tutaj mamy, co możemy uzbierać. Mm.
Albo wiem, ty miałeś dużo gazu, ale nie wiedziałeś, gdzie ja jadę.
No, jest świetnie.